Chodźcie wszyscy tutaj w chaszcze, wsadzimy wam chuja w paszcze. Dzień dobry, z tej strony Rudek, tutaj teraz będę wam pokazywał.
A ja tu, he.
A tu jest nasz buła, popierdóła, który
To pierdóła.
O, dawaj, bo ci zniszczę.
skrył się jak zaginiony w akcji.
Ty już nagrywasz?
Tak, już teraz nagrywam.
Lodówką?
Nie, bębnem do pralki, kurwa. Tak oto wygląda nasze miasto. Bardzo ładne, bardzo piękne, takie piękne, że aż chodzę tyłem po nim. Wszyscy się tutaj bijemy, bo jesteśmy chuliganami, proszę państwa.
Co za zjeb.
No.
Chodź na solo.
Tak, na solo. No szczególnie, że tu nie ma P V P areny. Proszę zobaczyć, jaka bijatyka. Bijemy się jak prawdziwi faceci.
Jajuszko!
Tak. Dobrze, słuchajcie, nie? Ja tu mam taką fajną
A.
Tam była.
fontanna.
I kurwa mój trzydziesty poziom.
Co twój trzydziesty? Ja mam dwudziesty piąty.
Co, rozjebałeś go?
Nie, bo zamknąłem przez ku...
A tutaj mam enchant i będziemy się enchantowali.
Była moje trzy diaksy oddaj.
O, już się zenchantował. Tak więc, proszę państwa, Minecraft to taka gra, w której się stawia kloca. Co nie, Patryk?
Tak. My lubimy takie koce.
Lubimy stawiać kloce. Szczególnie widzicie tutaj nasza koleżanka, która pod nickiem Martusia zero jeden postawiała już parę klocy.
Ona lubi sosnowców.
Ona lubi Sosnowiec i stawiać kloce.
Idziemy do buły. Idziemy do buły!
A była to debil i robi tutaj płot z redstone'a.
A czekaj, to dopiero połowa.
Smacznego. A, się popiszę, że mam diaksy.
A tu wyjebał T N T, proszę państwa. To jest jeszcze gorsze niż kręgi w zbożu, więc uważajcie. Haha, i nie rozjebiesz mu tego żelca.
Wow.
Pa jaki mój... Pa jaki... Normalnie...
A teraz stoję w leju.
I no tam nie lej. Jaki wiadomo z wszystkiego ten płot.
Jeszcze z złota, żelaza i chuj.
A z dupy też zrobisz? Zrób z piecyków. A ja idę spać. <laughs>
Wydupię z niej. O, spoko!
Jadę do, bu do szalony spać. Dobra, idziemy panie i panią spać.
A ty mnie, ja wydupiej, ty mnie chcesz lapisem za-, zakopać, cwelu.
To prawie jak diaksy te.
A podobno z tego się idzie, od tego, nie, nie idzie się odbijać.
Już nie.
Już nie, szkoda.
No idziesz spać, Kamil, bo chcę się wylogować.
Nie. Ja się też wyloguję.
Nie, dobra, będziemy się ciulać, pokażemy jak się ciula z mobami. Chodźcie, idziemy tam przed nasz zamek. Tam będziemy się napierdalać. O, już idzie dwóch kolesi, patrz.
Jeszcze padniesz.
O, będzie powstań. Power.
Ojej.
Oj, ktoś mnie uderzył.
To nie ja.
No to ja.
Dzięki.
pięć złotych.
Proszę Państwa, a tak wygląda noc w Minecrafcie. <laughs>
Wpuść dziecko na komputer.
Akcja wpuść dziecko na komputer.
Ciulnij mi z łuku, a później ja ci ciulna, nie?
Szczególnie jak tu nie ma P V P.
No.
Ale tu już jest.
No chyba, że twoja z dziećmi będzie bić.
A tam jest creeper już.
Kamil, ja sam twoja z dziećmi.
A moja z dziećmi jest bez dzieci ostatnio, poroniła.
Kurde, zaś.
E.
Już pięćdziesiąte dziecko i dalej bez.
czterdziesty raz już rodzi i dalej nie ma dzieci.
Czekaj! Ja już miałem na niego wymierzone.
Czemu tu klocków nie ma?
Chodź.
A oto, proszę Państwa, nasze wielkie fabryki. Tutaj Microsoft, a tutaj Apple. Tutaj będziemy robić komputery. Tutaj małe chińskie dzieci swoimi super małymi chińskimi rączkami będą budować komputery. Na super małego buły.
Ui!
Jaki zez Rudek.
Lol.
Dziwisz się, oni, oni trafić.
Spadł creeper już! Dojebałem dziada. Ojej.
Kurde, wy się bić nie umiecie.
Odezwał się ten. Buła chuliganie.
Chodź tu.
Ty creeper w środku, lol.
Odezwał się ten, co...
No bo ciemno, lol.
Kamilu, co ty?
Patryk, cześć.
Cześć Patryko!
Eee, siemanko!
Co u ciebie?
Obiadu szukam.
Kurwa, to było moje.
Gdzie są moby?
Idziemy.
O, tu jest.
Idziemy w siną dal, chodźcie.
A.
Creeperson.
Wiadomość z...
Wiadomość z ostatniej chwili, buła zajebał creepera.
Tu są następne dwa. No i co, że się zrobili?
Siu, że się dziwnął jeszcze.
Twoja wina, przez ciebie wybuchają.
No dzięki, tak exp idzie do mnie.
Chodźcie dalej tam.
Idźcie w pole. Tu kryperkę, jeden, dwa i trzy, ciul. Ciul.
O, dzięki za lewo.
O, szkieletor.
Odstał go.
A tu już nie ma areny. Teraz możemy się bić.
Nie, panowie. Ty, creeper za tobą!
Ej, no. Dzięki.
Żeś powiedział, że się bić możemy. Ja się też palę, nie?
Spól się.
Jak chciałeś się bić, no to się biłem, nie?
Jak ten filmik nazwiemy?
Pierw go trzeba wrzucić na naszego Facebooka, który został zrobiony.
O ja pierdolę. Ale co, grupa?
Wiecie, mamy mordoksiążkę, nie?
No.
Co ty godasz?
<laughs> No?
I zapraszamy do lajkowania i komentowania.
A mnie nie ma w grupie, całe szczęście.
Będziesz.
Oje.
To co, tworzymy fanpage czy konto?
Konto trzeba zmienić.
Konto.
Te jedno.
Grupę, nie?
A, grupę, siedem grup.
Konto. Chodźcie w góry, idziemy w lasy.
Kiedy się poszli, kurde. O, e, ile tu endermanów, o kurde.
Kaj.
Nazwij go Troll Minecraft.
Za, fabry za fabrykami. Cztery. Kiedy się poszli?
W chaszcze! Kurwa.
Paszcze.
W chaszcze, żeby powkładać chuja w paszcze. O, świnka.
Pigi.
Te, ale zrobisz intro ze swoim zdjęciem tym ostatnim.
Ojej, świnka się wpaliła.
O, jaka bieda.
A przy okazji, przy okazji mam już pieczonego bewsztyka.
Ciekawe dlaczego.
Oj, oj, panowie i panie, gdzie jesteście?
Szkieletor.
Tu ktoś skoko. Kto to skoko?
Policja.
Na glebę.
Jak on poleciał? Jest jakaś nowa poleciał. O, jest tam. O, patrz piesek.
Macie, macie te, y, nie skóry.
Kość.
A ja mam trzy.
Myślałem, że dojebałeś tego psa.
No dojebałem, ale tu jest następny.
No to zajęło.
O, mam pieska. Kto go uderzy?
No, ośle zginę przez ciebie.
Jak przeze mnie?
No.
To było w diaksach chodzić, a nie.
Nie chcę się marnować diaksów.
Odezwał się pies.
Diaksy są złe. To pieniądz szatana. A szatan żyje. Szatan cię wpierdoli na obiad.
O.
Pamiętacie J J Jokera?
No.
Ja to jest mój hop.
On nie żyje.
Co ty gadasz?
Wiesz, dlaczego J J Joker nie jeździ na rowerze?
Bo nie żyje.
No właśnie.
I nie ma.
Szkieletor.
Kamil, byś opisał siebie na filmiku.
Co lubisz robić nocami?
Stawiać kloce.
No.
Jebut.
A co rankami?
Stawiać kloce.
A wieczorami?
Moje życie jest tylko jednym wielkim stawianiem kloca.
Jednym wielkim klocem.
A najlepiej to kloc dirtu. No Minecraft. To jest coś, co jest piękne.
Hmm.
Kamil się podniecił. Niestety tylko dla dorosłych.
Creeper już.
Twój hobby, twoja z dziećmi. Fuck, spadłem.
Chuj tam.
Fuck.
Dzięki, kurwa.
Co?
Kawy są.
Creeper za tobą.
No właśnie słyszałem go.
Macie szczęście, że nie mam łuku.
Ja mam łuk.
No ale ja nie mam.
Ja mam łuk i jeszcze mi zostało tylko sto dwadzieścia osiem strzał, muszę go naprawiać potem.
Jaki masz łuk?
O, płomień jeden.
Tylko.
Tylko.
To po co naprawiać?
No w sumie zrobię, zaklnę se trzydziesty level, zrobię se nowy i...
Ta i będzie w kolejnym odcinku, który będzie już jutro.
A, jutro w nocy o północy, kurwa.
Mm.
Co?
Kurwa mać, ty, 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 ty nie masz co robić.
Kto to? No mnie też zbiło coś. To kurwa było chęć z ukrycia. No tu może.
No co? Ja was szukam. Aha, tam jest. Zaś jo.
Czekaj, bo creeper już.
O, sorry, nie, tra nie, nie trafiłem.
Kurwa, no dzięki.
Kaj jesteś? Zgaszę cię. Chodź tu.
Tu jestem.
Lub to ma też połowa życia. To się dalej pali. Nie, pali. A nie.
Czemu ten pies mnie wpierdala, co?
No bo żeś mnie uderzył.
Bo to jest ochrona przecież. <laughs> To było dobre.
A ten zaś na tego leci.
Ty, bo ja ci go zabiję, a ja go nie chcę zabijać.
To ja cię zabija.
Bo ja jestem humanitarnym chłopakiem, kurwa, ja tam się przy...
Te, chowaj ten miecz.
Pewnie?
No pe ty jesteś pewien, że chcesz go zabić.
Uspokój, kurwa, mu dziąsła, ja pierdolę. Czy ten twój ma wściekliznę, czy jaki chuj?
O ty.
Kurwa, ja zaś dostaję, no dzięki! Jesteście zajebiści i jest.
Kaj ten pies jest?
Nie wiem, ja idę, ja idę na świnie. Kurwa, moja diaksowa zbroja.
To po co chodzisz w takiej zbroi?
Co? Na wykończeniu?
No prawie że. No sam zobacz, kurwa.
Dasz radę.
No, no nie widzę, wiesz.
czterdzieści mam spodnie. dwieście pięćdziesiąt sześć mam, mam ten na piersi.
Bijemy go.
A, dupa cipa. No fajnie, nie ma tak. Prezes, prezes ciula tego psa, a ja, ja obrywam, no.
Te kurwa, kto to mnie bije?
<laughs> I znowu na Rudka leci.
<laughs> Co za kunda. Weź tego psa zabij, kurwa.
Weź tego psa ogarnij, bo ja go zabiję, kurwa.
To później ja cię zabija.
O, Edziu był.
Enderman.
Był, ale się zmył.
To to po poczekał z tym psem, nie?
Chyba ja sobie chcę krówkę spalić.
O kurwa. Fuck, go trafić.
Te, to było moje żarcie, oddaj!
Chciałbyś.
Oddaj, bo cię spola.
Chciałbyś, ja je spalił swoim łukiem.
A ty masz łuk?
Jak to moje żarcie, co wy gadacie?
A co mam w ręce? Dupę, kur...
O ciul, trzeba się schować, bo deszcz padł.
Dyszcz. Nie!
Chodźcie pod drzewo.
Roztopią mi się włosy!
Chodźcie pod latarnię.
Będziemy stać. Dobra, Kamilu.
I to by było wszystko w tym odcineczku.
Kończ już ten seans.
Zapraszamy wkrótce na nowy.
Zapraszamy wkrótce na nowy.
A kaj ty jesteś, wszyscy muszą pomachać. Hello.
Aha, czekaj.
Tu jest Kamil.
O tym, że jak zapomniał.
Hello. To ja, papa, wesołych świąt.
A kiedy się są? Ty ja się, ja muszę pomachać.
No to chodź tu była. Widzimy cię.
A już, o
Wi-
Widzimy cię.
fuck.
widzimy cię. Patrzcie, ale ustawcie się wszyscy na F pięć tak, żeby, żeby, żebyście wi-. No ty się zjebnięty.
Tak na F pięć, ja?
No, kto mnie bije?
Jaki lag, ja pierdolę. Kurwa, chciałem...
No co wy chcecie, ja tu macham. Fuck, ten zaś mi włazi.
Dobra, pa, na razie, cześć.
Wesołych świąt.